Przyszła wiosna, a z nią czas na kajaki. Wraz ze wzrostem temperatury pojawiły się idealne warunki dla osób, które pierwszy raz chcą spróbować tego sportu. Okazuje się, że każdy, bez wyjątków, ma szansę sprawdzenia się w tej dyscyplinie.
Nie trzeba mieć doświadczenia, żeby zacząć, tak? No powiedzmy, że zawsze znajdzie się osoba, która się zaopiekuje nowym człowiekiem i nie pozwoli mu tam robić głupot.
Wbrew pozorom nie trzeba umieć pływać. Jeżeli tylko strach nie jest paraliżujący, to osoby, które boją się wody, mogą zapoczątkować swój kontakt z nią właśnie dzięki kajakowi, a nauka rozpoczyna się od podstaw.
Na początek bezpieczne wychodzenie z kajaka. To jest podstawa, żeby jak się wejdzie do kajaka, trzeba wiedzieć, jak z niego wyjść. I to nie w takiej prostej sytuacji, ale już jak się wywróci ten kajak, no bo to się zdarza.
Po opanowaniu techniki czas na szkolenie swoich umiejętności. Dzięki kajakarstwu wiele osób może pokazać swoją prawdziwą naturę. To także idealny sport dla kobiet.
Często dziewczyny też lubią same pływać, tak? Bo wtedy są niezależne, mogą sobie decydować, w którą stronę płyniemy, a w momencie, kiedy płyniemy z kimś innym, no to zawsze jest jakieś takie spięcie.
Na terenie Trójmiasta istnieją kluby kajakowe, które chętnie przyjmują nowych członków. Zimą treningi przeprowadzane są na specjalnym basenie. Opanowuje się tam techniki radzenia sobie w sytuacjach ekstremalnych. Kursanci uczestniczą też w innych zajęciach.
Uczymy się ratownictwa, pierwszej pomocy, żeby jak już jedziemy na jakiś wyjazd i coś się stanie, to zareagować, zapobiec i tu już wchodzi właśnie w grę to wyszkolenie.
Zasady zachowania bezpieczeństwa są najważniejsze, aby kajakarstwo mogło dostarczać wielu pozytywnych emocji oraz adrenaliny. To także sport, dzięki któremu można podziwiać krajobrazy ze zdecydowanie innej perspektywy. A na to, by zakochać się w kajakarstwie, podobno nigdy nie jest za późno. Natalia Więckowska, informacje Pomorska T V.